Dziękuję za tak niezwykłe powitanie. Rzeczywiście prawie czuję się chrystusowo. Zbawiać nikogo nie będę, natomiast chciałam Państwu pokazać temat, który mnie tak mocno, mówiąc slangiem młodzieżowym, wciągnął. Ekonomię oczekiwań. Ten temat bardzo mi pasuje. Właśnie powinnam nacisnąć. Ups. Dobra. Uczymy się. Ten temat bardzo pasuje mi do tematu, którym ja się zajmuję, czyli doświadczeniami gości i pracowników. I właściwie na początku chciałam powiedzieć Poznań, miasto doznań i ten autor, autor tego hasła powinien otrzymać tę nagrodę prawie Nobla, dlatego że jesteśmy w ekonomii doświadczeń, kolekcjonujemy wspomnienia, a najważniejsze są emocje. Dlaczego ten temat tak mnie wciągnął? Ponieważ on jest dopełniający do ekonomii doświadczeń i dzisiaj wyjątkowo mało będę mówiła o hotelarstwie, wyjątkowo mało o turystyce. Skupię się na tak zwanym kontekście doświadczenia, w którym funkcjonujemy jako klienci i konsumenci, stąd rzadko będzie słowo gość i rzadko będzie słowo turysta. Mentor, mój guru psychologii społecznej, profesor Wiesław Łukaszewski, notabene urodzony w Poznaniu, którego miałam okazję być studentką na studiach podyplomowych właśnie psychologii społecznej, psychologii motywacji, mówi, że kiedy oceniamy zachowania człowieka, najważniejszy jest kontekst, bo pomijamy bardzo często właśnie środowisko, w którym jest człowiek i zapominamy o tym. I ja chciałam dzisiaj powiedzieć o tym kontekście doświadczania. Jako praktyk przejdę od razu do praktyki hotelowej. Tutaj pan, który mnie przedstawia, wspominał, że pracuję jako mentor, ale też jestem interim managerem, pracuję z zespołami hotelowymi. Specjalizuję się w zarządzaniu reklamacjami, trudnymi sytuacjami z gośćmi. Jest to moja taka wizytówka. To jest fragment psychologii obsługi gości. I pojawia się taka ta kategoria w zarządzaniu reklamacjami, którą nazywam oczekiwania versus oczekiwania. Co to oznacza? To są takie komentarze gości, które na przykład nie tak to sobie wyobrażałem albo wyobrażałam, oczekiwałam czegoś innego, jest to poniżej moich oczekiwań. Czy ktoś z Państwa spotkał się z takimi komentarzami? Może, o, widzę pokiwanie głowami. O, <laughs> proszę bardzo. Pan profesor nigdy nie zawodzi, <laughs> więc już wiem, skąd tyle pracy dla zespołów hotelowych. Ale to jest kategoria, na którą najczęściej Hotele odpowiadają w ten sposób. Przepraszamy, że jest, że jest to poniżej Pani oczekiwań. Przepraszamy. Zwracam uwagę na to słowo, bo uważam, że w hotelarstwie za często i za dużo przepraszamy, zwłaszcza za rzeczy niezawinione. Gdybym ja odpowiadała na taki komentarz, jest to poniżej moich oczekiwań, powiedziałabym, bardzo mi przykro, że jest Pani rozczarowana, albo bardzo mi przykro, że nasza usługa nie spełniła Państwa oczekiwań, czy Pani oczekiwań. Co zatem wpłynęło na takie Pani doznania, na, taką, na takie Pani doświadczenia? Ja w ogóle trudne sytuacje z gośćmi traktuję jako pole, płaszczyznę do tego, żeby nawiązać dialog, ponieważ dla mnie najważniejsze jest badanie potrzeb gości, turystów, konsumentów, bo to oni wiedzą, czego chcą, a naszą rolą jest odpowiadać na te oczekiwania, żeby dostarczać ludziom to, co dla nich jest ważne i co więcej, za co chcą zapłacić. Dlaczego ja bym tak odpowiedziała? Dlatego, że oczekiwania to jest kategoria bardzo indywidualna, to jest bardzo subiektywna, tak samo jak wartość jest pojęciem subiektywnym. W związku z tym, po pierwsze, nie ma za co przepraszać, tak, że ktoś ma inne oczekiwania. Natomiast gdybym miała rekomendować zespołowi, co ma zrobić, to przyjrzeć się swojej komunikacji. Czy na przykład nie ma za dużo przerostu w komunikacji obietnic, których nie jest w stanie spełnić, lub na przykład poziom usług jest poniżej oczekiwanego poziomu, czyli tak zwanego standardu, którego goście już mają prawo oczekiwać, o czym będzie w mojej prezentacji i co mam na myśli. Ekonomia oczekiwań to jest luka badawcza. Tutaj do pana profesora uwaga, <laughs> już mówiliśmy o tym. Ja lubię luki badawcze, no bo moja, jestem i praktykiem, ale też mam ten kawałek naukowy badacza. Mnie zawsze interesuje, dlaczego coś się dzieje. I właśnie ekonomia oczekiwań to jest nurt, który dopełnia właśnie ekonomię doświadczeń, ponieważ daje, daje nam odpowiedzi na pytania, dlaczego ludzie oczekują, czego oczekują i w jaki sposób oczekują. Definicji ekonomii doświadczeń jest, oczekiwań jest bardzo wiele, po angielsku expectation economy. Mało jest publikacji w języku polskim, mogłam powiedzieć, właściwie nie ma. Natomiast jeśli ktoś chciałby zgłębić temat, no to proponuję wrzucić frazę expectation economy. Też nie ma za dużo, ale uważam, że jest to absolutnie y, przyszłościowy kierunek dla badaczy. Czy można zaspokoić oczekiwania konsumenta? Odpowiadam na wstępie, spoiler, nie, nie można i nie zawsze.
Nie zawsze. Dlatego ważne jest, w jaki sposób my projektujemy nasze usługi, czy mamy tak zwane customer journey, czyli ścieżkę naszego klienta, czy wiemy, kim są nasze protopersony i persony i wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że będzie zbieżność, że odpowiemy na oczekiwania osób, które chcą kupić naszą usługę lub nasz produkt. Czy te oczekiwania są, będą? Oczywiście one będą rosły. Dlaczego? O tym, o tym za chwilę. Czym są oczekiwania konsumentów? To tak w dużym skrócie oczywiście jest to, jak już powiedziałam, kategoria subiektywna. Jest to zestaw naszych wyobrażeń na temat produktu, usługi i to jest rozpatrywane przez pryzmat też naszych doświadczeń i postrzegania rzeczywistości i właśnie tego kontekstu, w którym jesteśmy. Już jest w hotelarstwie taki żart od dawna funkcjonujący, kiedy gość składa reklamację. Jeżdżę po wszystkich hotelach, a u państwa to jest tak, siak czy owak. Nie należy się tym przejmować, dlatego że każdy ma prawo do swojego subiektywnego podejścia, oceny sytuacji. Warto natomiast porozmawiać. Warto porozmawiać, dlaczego ktoś ma taką percepcję, a nie inną. To, co jest takim wyzwaniem dla wszystkich, to jest to, dla wszystkich, którzy pracują w usługach też, ale dla, dla twórców produktów, to jest to, że goście będą mieli te oczekiwania. Najtrudniejszym obszarem są te oczekiwania ukryte. To są oczekiwania, które właściwie jeszcze są w sferze podświadomości. Jeden z amerykańskich profesorów mówi, że dziewięćdziesiąt pięć procent naszych decyzji to są decyzje z podświadomości. Prawie się z tym zgadzam, a drugim driverem są emocje. Badania Deloitte Digital i Medalii mówią, badania z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mówią, że osiemdziesiąt procent decyzji zakupowych jest opartych o emocje. A emocje są bardzo blisko oczekiwań, stąd zresztą moje zainteresowanie, jeśli chodzi o psychologię konsumenta. Temat jest długi, szeroki, widzę, że w czasie jestem bardzo dobrym, co mnie cieszy. dwadzieścia minut to trudna forma prezentacji, kto występował, ten wie. Jeszcze pierwsza to już w ogóle. Wybrałam trzy takie filary, które moim zdaniem są kluczowe do zrozumienia tego tematu. Powiedzą Państwo, no cóż, my to wszystko wiemy, to prawda, tylko od tego, co wiemy, a co robimy i co stosujemy, to jest jeszcze długa droga. Jakie są filary? Przede wszystkim rosnąca jakość. Czy nam się podoba, czy nie, konsumenci oczekują jakości, którą już znają. Czyli każdy, kto będzie wchodził na rynek z nowym produktem, musi spełniać co najmniej, co najmniej takie standardy, jakie już są w danej branży czy w danej usłudze, a wszystko, co dopiero zrobi, będzie zapamiętane, co będzie powyżej oczekiwań właśnie klientów, co będzie wyjątkowe. Nie wiem, jak to się stało, ale dobra.
Dobrze. Czyli pierwszy filar to jest rosnąca jakość i powinniśmy do tego się przyzwyczaić, bo to jest coś, co jest takim elementem, jeśli chodzi o zachowania konsumenta, że my po prostu mamy prawo to oczekiwać i tego oczekujemy. Drugi element to jest pozytywny wpływ. To jest temat głębszy i szerszy. Jest to kategoria, która się wiąże z tym, że dzisiaj konsumenci oczekują, jaka jest postawa danej marki, jakie wartości ona niesie, w jaki sposób ona może zmienić moje życie. I mówimy też o tym, jak, czy ta marka, czy ta usługa, czy ten produkt wpłyną pozytywnie na moje życie, na moje zdrowie. My w hotelarstwie niewiele mówimy o E S G, nie mówimy wiele o śladzie węglowym, który tutaj u nas sąsiadów, w ogóle w Europie Zachodniej już jest podawany ślad węglowy na pokój, który niebawem my też w Polsce będziemy musieli podawać. Mnie na przykład osobiście to bardzo interesuje i pamiętam pierwsze takie moje spotkanie ze śladem węglowym, to było wiele, wiele lat temu, kiedy bukowałam bilet w linii lotniczej K L M. No i tam była opcja, że mogę zapłacić niewiele, ale za redukcję emisji śladu węglowego. Oczywiście to zrobiłam. To mi dało takie poczucie sprawczości. Kto podróżuje koleją, też widzi informacje na bilecie, w jaki sposób ci, którzy podróżują koleją, redukują ślad węglowy w stosunku do tych, którzy podróżują autem. Myślę, że nasza świadomość po prostu rośnie. W związku z tym, zwłaszcza pokolenie milenialsów, które jest bardzo świadome, ogólnie jako, jako populacja, jako pokolenie, będą tego oczekiwać od dostawców usług. No i trzecia, osobista ekspresja rozumiana jako coś, co się wiąże z moją indywidualnością. Czy ja poprzez markę, poprzez produkt, czy poprzez usługę mogę pokazać swoją osobowość, czy to mnie dopełnia, czy to jest zgodne ze mną. Jako studentka marketingu strategicznego sprzed hu, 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 trzydziestu lat temu, mam te, w głowie te paradygmaty związane z marketingiem i muszę powiedzieć, że mnie to cieszy, że tak to się to zmienia, dlatego że te oczekiwania wobec marek rosną i bardzo dobrze, i bardzo dobrze. Jeszcze jedna ważna rzecz, że nasze oczekiwania wobec marki to są oczekiwania, za które chcemy zapłacić. I tu jest ta właśnie pozytywna strona ekonomii oczekiwań, że jeśli twórca usługi rozumie, co, czego oczekuje jego odbiorca, to ci, którzy mają tego świadomość, mówi się o tym, że przychody tych, którzy mają świadome marki, które tworzą brand experience, mogą oczekiwać przychodów co najmniej trzy razy wyższych niż konkurent w, tej sam, w tym samym obszarze.
No i y, wybrałam pięć strategii. Prze, prze, przełóżmy to wszystko, o czym mówię, na praktykę. Jak tym zarządzić? Pierwszy punkt to jest przejrzystość i uczciwość. To jest bardzo trudny temat, ponieważ na poziomie deklaratywnym my chcemy, żeby my jesteśmy doskonali jako twórcy usług. Właściwie to u nas się nie zdarza, zdarza się u konkurencji. Mówiąc językiem młodzieży, to jest ściema, to znaczy jeśli mamy jakieś niedoskonałości, wiemy, że nie jesteśmy w stanie spełnić oczekiwań konsumenta w danym momencie z bardzo wielu powodów, to lepiej być szczerym, dlatego że to szczerość buduje relacje i zaufanie do marki. Tutaj nie należy chodzić na skróty. Zbieranie opinii konsumentów, no mój ulubiony temat. No powiem tak, że w hotelarstwie właściwie no to jest raczkowanie, jest, to są to początki. No ja lubię badać, co myślą goście, co mówią pracownicy. Bardzo wielu szefów hoteli obawia się tego i odrzuca pomysł, żeby zbadać właśnie, co goście myślą tak naprawdę. Ja nie mówię o komentarzach, mówię o takim poważnym badaniu, które zawiera właściwe elementy. No i znalazłam taką informację, że aż czterdzieści dwa procent, to, jest, to są badania w skali światowej, w ogóle nie słucha swoich, nie bada, czyli nie słucha swoich konsumentów, swoich klientów. Więc ja się pytam, w jaki sposób można odpowiadać na ich potrzeby. A też lubię takie zdanie, które towarzyszy mi od wielu lat: hotel dla wszystkich to hotel dla nikogo. I myślę, że to jest głęboka prawda i Państwo się ze mną z tym zgodzą. Trzeci element, po angielsku brzmi to lepiej follow-up. W rzeczywistości, bo jestem prenumeratorką przeróżnych newsletterów hotelowych, najczęściej to się sprowadza do oferty sprzedażowej kolejnego pakietu, albo najbliższego pakietu, albo pakietu, który będzie ważny za kilka tygodni. To nie tędy droga. Tu chodzi o budowanie relacji, które znowu na ścieżce konsumenckiej, tej customer journey, jest tak zwana usługa po, czyli to znaczy komunikacja po usłudze, czyli to wszystko, co może przybliżyć naszą markę, naszych ludzi, nasz sposób myślenia, naszą filozofię. I tutaj apel do hotelarzy, proszę się tego nie bać. Nie chodzi o social media, w których pokazujemy same pozytywne strony oczywiście naszego biznesu, natomiast tu chodzi o coś głębszego. Tu chodzi o tworzenie wartości dla konsumenta, tu chodzi o emocje, które, które właśnie na przykład wpłyną na osobistą ekspresję odbiorcy. To, co też jest ważne, siedemdziesiąt trzy procent konsumentów nie chce być traktowanych jako numerek sprawy, tylko chce być traktowany jako, jako człowiek. Zresztą jest pojęcie human to human, czyli człowiek do człowieka. Pamiętajmy o tym, bo odnoszę wrażenie jako osoba, która audytuje usługi hotelowe, że jednak to idzie w złym kierunku. Ja to nazywam pierwszy kontakt z recepcją, bardzo często jest na poziomie, to nazywam pani poczta, pan poczta, czyli muszę, wy, muszę wyartykułować wszystko, co mi kazano, żeby, stresujące bardzo, <laughs> co mi kazano, żebym przekazała.
Obsługa klienta jako priorytet. <laughs> Muszę powiedzieć, że znowu na poziomie deklaratywnym oczywiście wszyscy mają wspaniałe działy obsługi. No i w związku z tym wiele lat temu w hotelarstwie zlikwidowano działy rezerwacji. Właśnie przerzucając całą obsługę do recepcji, która dwoi się i troi, bo nie wie, czy ma odbierać telefon, a zasada jest taka, że zawsze gość przy ladzie ma pierwszeństwo, o czym nie wszyscy pamiętają, a telefon dzwoni i dzwoni, co jest po prostu irytujące. Na szczęście hotele już wracają do przywrócenia działów rezerwacji. Uważam, że jest to bardzo dobra decyzja. Co więcej, w tych działach powinni pracować ludzie o najwyższych kwalifikacjach, dlatego że, powiem na końcu, dlaczego tak, tak jest ważne. Co więcej, prawie sześćdziesiąt procent konsumentów jest gotowych polecić usługę, zarekomendować, co jest bardzo ważne, to jest ten N P S, właśnie jeśli ta usługa jest bardzo dobra. No i lojalność klientów, to też mamy wiele pracy do zrobienia. Utrata każdego klienta, czyli jeśli konsumenci tracą kontakt z firmą po dwóch nieudanych, jakby to nazwać, doświadczeniach z obsługą, to proszę policzyć, ile trzeba zainwestować, żeby pozyskać nowego klienta, nowego konsumenta. Nie można sobie na to pozwolić, tylko po prostu wziąć się za robotę i zastanowić się, w jaki sposób przebiegają moje procesy obsługi. No i na koniec podsumowanie. Uwielbiam liczby, więc wzięłam takie liczby, które zaprzeczają szeroko rozpropagowywanych pojęciach technologia cyfrowa wyprze człowieka, A I zastąpi człowieka. Może tak, może nie. Natomiast badania ostatnie, które zrobi, zrobiły dwie firmy, pokażę raporty, mówią zupełnie co innego. Środkowa liczba czterdzieści trzy procent. Według badań McKinsey'a aż tylu konsumentów nie ufa, nie ufa usługom cyfrowym. Czy ktoś jest zaskoczony? Jak się chwilę tak zastanowimy, to właśnie to pokolenie milenialsów nadaje temu ton. Dlaczego nie ufa usługom cyfrowym? Dlaczego? Dlatego, że oni mają świadomość, ile informacji jest od nas zabierane do tego świata, w którym właśnie ta sztuczna technologia, który może przetwarzać. I milenialsi coraz chętniej przechodzą na gotówkę na przykład, po to, żeby nie zostawiać takiego śladu. Więc to jest zaprzeczenie temu, tego, że technologia cyfrowa nas wyprze. Nie. Ja uważam, że ona jest dopełnieniem do relacji człowieka z człowiekiem. No i też zaskoczenie, aż czterdzieści dwa procent klientów, to się nasiliło po pandemii, to są badania z ubiegłego roku, preferuje kontakt telefoniczny. Ja to widzę w recepcjach hotelowych, kiedy pracuję z zespołami. Rzeczywiście ten telefon dzwoni i bardzo dobrze, bo wtedy można porozmawiać, zacząć budować relacje od pierwszego kontaktu.
I myślę, że jest wtedy więcej, mniej nieporozumień, jeśli chodzi w ogóle o obsługę. Drugi kontakt to jest, to jest mail. I teraz uwaga taka, standard, który jest dzisiaj oczekiwany przez konsumentów, to jest trzydzieści minut na odpowiedź z tolerancją do jednej godziny. Jeśli ktoś tego nie ma, to proponuję, żeby to szybko wdrożyć, dlatego że to budzi rozczarowania i jest poniżej oczekiwań. I ostatni, blisko siedemdziesiąt procent, blisko siedemdziesiąt procent klientów oczekuje, że osoba, osoba w obsłudze będzie ekspertem. To, co powiedziałam, to jest ten, to jest ten najważniejszy element. czterech na dziesięć milenialsów kupuje daną usługę właśnie z rekomendacji osoby z obsługi. Uważam, że jest to fantastyczne. Dlatego jeśli ktoś z Państwa jeszcze miał wyobrażenie o obsłudze, że to, że to jest łatwe i można to zrobić w jakikolwiek sposób, to chciałam wyprowadzić z błędu i powiedzieć, że jeśli ktoś myśli o tym, aby jego przychody wzrosły pięciokrotnie, co właśnie Deloitte i Medallia zbadały w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to większość tych decyzji jest podejmowana emocjonalnie, a emocje tworzy człowiek z człowiekiem. I z tą myślą Państwa chciałam zakończyć. Zakończyć chciałam to moje wystąpienie i dwa raporty, które obiecałam, polecam. To są jedne z najlepszych raportów, jeśli ktoś chce doskonalić się w obsłudze swoich gości. I z września raport Deloitte'a rewelacyjny na temat tego, właśnie obalający mity związane ze sztuczną technologią, ze sztuczną inteligencją, z transformacją cyfrową. I jeszcze dodam, że McKinsey zbadał, że transformacja cyfrowa w czasie pandemii przyspieszyła o siedem lat. Dziękuję bardzo.